No, ale też usunęli mi konto, nawet nie podali przyczyny, tylko że naruszam ich prawa tego, nie? Ale tak to mi nawet nie przedstawili, co było naruszone, ani w ogóle nic w sumie. Hmm, dobra. Którego gena oni mogą robić? A ten czerwony addon, zobaczymy jak on działa w ogóle. Bo nigdy pod niego nie grałem. Robią gena w środku. I tu jest jeszcze surf. Mają buna. O, ale zjebałem. Ale ma hitka. Dobra. Dobra, mamy jednego. Gdzieś tu uciekł. Tutaj mamy haka od razu. Robią tamtego gena, dobra. Tylko jego chyba już skończą. Raczej nie wydaje mi się, żebym zdążył. Dobra, skopmy sobie to. Dobra. Tego weźmy, żeby sobie tu nie ten. I tutaj ten generator. Tutaj mamy haka kolejnego. Uspokój się, Kamilu. Dobra, z powrotem robię tamtego gena. I jego chyba powinni skończyć teraz. Dobra, ten leży.
Ten ma już drugiego haka w ogóle. Ten już zszedł do zera. Nie no, kolego. Dobra, jeden hit. Nie będziemy się chyba przemieniać, bo go dogonimy. On tu chyba nie ma palety żadnej. Albo tutaj jest paleta. Tak myślałem, bo on wcześniej użył tego. Tego zdupconego perku. Dobra, robię gena w środku. Sobie go od razu zblokujmy. A nie, nie robią gena w środku. Okej, to robią tamtego gena. Tam wisi. Tam już ktoś po niego idzie, okej. Ale to weźmy sobie tego gena na razie. Ten gra sprinta, okej. Ale miałem dziwny, słaby atak. Taki wolny. Czy chcesz zagrać na tą paletę? Ej, ale dlaczego mnie to... Aha, bo to automatycznie niszczy, okej. Zapomniałem, że to tak działa. Dobra, mamy go. Ciebie na razie z mori nie będziemy jeszcze zabijać. Ty masz trójkę. E, tamtego gena stracimy, nie zdążę do niego dolecieć.
Dobra. Staną geny blisko siebie. I one się powinny wyzerować, zanim zdążą cokolwiek zrobić. O, panie. Dzięki ci serdeczne. Masz jeszcze hitka. Robię tamtego gena. Mm. Weźmiemy tego kolegę. Zrzuć paletkę. Dobra, ty grasz chyba Joltą. No ty i tak, kolego, dostaniesz tego hita. Jeżeli ona wróciła naprawić tego gena, to jej wykirwię. Okej. On nie poszedł do góry, on poszedł gdzieś tutaj. Tamtego gena skończyli, okej.
Babcia ma dla was jedzenie.
Co?
Babcia dla was ma jedzenie, musi zejść. A ja jadę. Chodź. Musisz zejść.
Co?
Babcia dla was ma jedzenie.
No i co z tego?
Albo ty.
No to niech idzie on.
Ty.
Ja pierdolę.
Okej, okay, mamy tego. Dobra, które geny? Tamten gen. Ten się regresuje. Więc przez chwilę będzie spokój. Tego chcemy na pewno, żeby nie skończyli. A oni go nie robią. Mhm. Tego ściągnęli. No to co, wróćmy się tam po prostu.
Ten się dalej regresuje. Oni się leczyli. I są tutaj. Oj, kolego. Idę cię zabić właśnie. Dobra, leżysz. Weźmy sobie po prostu mori. Okej. Została dwójka. Tego nie robią. Tego... Mogą robić ten albo tamten. Tego wrzućmy na regres. Wydawało mi się, że kogoś słyszę, ale mogłem się mylić. Tu jest znowu boon. Weźmy go też zniszczyć znowu. Hmm. Wiem, zapominam o tym, wiesz? No i gdzie pójdziesz, kolego? Pójdziesz na tą paletę. Ja mogę się z tą kręcić, dopóki nie dostanę Bloodlusta. Ej, nie mogę uderzyć, halo? Nie wiem, co to się stało. O, ty pipo. Dobra, niszczmy z palety. Tu już kolega nie ma palet. Tam robi agena, z tego co słyszałem.
Chuj i umarłem, kurwa.
Powieś... Gdzie cię możemy powiesić?
No wyle...
Tu cię możemy powiesić.
Boli.
No i co, koleżanko, czy ty robisz tego gena? Nie robisz. Tu cię nie ma. Ten gen się regresuje. Dobra. O, jesteś. Cześć. Okej. E, ciekawi mnie, czy ma Dead Harta. Znaczy D S-a. Nie ma D S-a, okej. O, nie kliknąłem sobie tego. Dobra, zdążyłem. Dobry meczyk. Powiem ci, Bodzie, że tak mm, patrzyłem i ten addon czerwony u dzwonka na wykrywanie postępu genu jest mega dobry. To jest mega zajebisty addon. Wyzwanie wybierz. A, no, dobrze, że mi przypomniałem.